Złośliwi mogliby powiedzieć, że lubię wracać do książek, które pozwalają mi spokojnie spać, czyli do tych, które po prostu na siebie dobrze zarabiają. Ale to jest tylko kawałek prawdy. Chociaż to też jest prawda, bo jestem oczywiście autorem zawodowym, który utrzymuje się z tego swojego zawodu pisarskiego, czyli z wyobraźni. Wracam czasami do moich bohaterów, jeżeli jestem ciekaw, co u nich się dzieje. Tak było na przykład z książkami o popularnym bardzo detektywie Pozytywce. Ja nie planuję sobie wcześniej na kilka lat do przodu tego, co się będzie działo w życiu moich bohaterów, czyli nie planuję także poszczególnych tomów. A zatem, żeby wiedzieć, co się dzieje na przykład u detektywa Pozytywki, co się wydarzyło w kamienicy, w której prowadzi swoją agencję detektywistyczną Różowe Okulary, co jest z panią Ryczaj, co z panią Majewską, co z panem Mietkiem, muszę napisać książkę, ponieważ dopiero w trakcie pisania w głowie rozwija mi się historia, która pozwala mi poznać to wszystko, co akurat zajmuje detektywa Pozytywkę. I rzeczywiście, jako że piszę dla dzieci już od 25 lat, dla dzieci i młodzieży zaznaczę wyraźnie, no to tych kilka serii się pojawiło w moim twórczym życiu. Ale nigdy nie planowałem, pisząc jakąś książkę, że będzie to seria. Prawdę mówiąc, wręcz unikałem takich próśb wydawców, ażeby stworzyć od razu 6 tomów, a to jest dość charakterystyczne, proszę Państwa, teraz dla współczesnych wydawców. Wydawcy chcą, żeby autor od razu pomyślał o sześciotomowej grze o tron na przykład. Ja zazwyczaj pisałem po prostu pierwszą książkę, która przychodziła mi do głowy, a potem, jeżeli okazywało się, że jeszcze w głowie mam kolejne pomysły, ba, jeżeli jeszcze pojawiały się listy, prośby od czytelników o dalszy ciąg przygód, no to wtedy rzeczywiście czasami godziłem się wrócić do tych moich najatrakcyjniejszych moim zdaniem bohaterów. No, ja napisałem kilka książek fantastycznych dla dzieci. Zresztą, prawdę mówiąc, debiutowałem, czyli moje pierwsze opowiadanie ukazało się w piśmie fantastycznym, w piśmie dla dorosłych i chciałem potem przez długie lata napisać książkę fantastyczną właśnie dla dzieci. I rzecz jasna w książce fantastycznej bohaterowie dziwaczni są pewnego rodzaju normą. Napisałem książkę pod tytułem Potworak i inne kosmiczne opowieści o takim dziwnym stworze z kosmosu, który przylatuje do Warszawy na warszawską chomiczówkę i tam spędza agrowakacje swego życia. Napisałem książkę o inżynierze Ciućmie, który jest konstruktorem robotów. Niestety jest dość nieudacznym konstruktorem i gdy na przykład próbuje skonstruować robota kuchennego, konstruuje robota, którego tylko i wyłącznie szczypie w pupę. Napisałem także jednak książkę o dość dziwacznej postaci, jaką jest detektyw Pozytywka. Jej dziwaczność polega na tym między innymi, że on jest niebywale naiwny i jest prostolinijny oraz uczciwy w taki sposób, w jaki mam wrażenie, Moglibyśmy sobie wymarzyć, żeby osoby o właśnie takich cechach nas otaczały. To jest dziwaczna postać, ale dziwaczność jej jest trochę smutna dla nas, ponieważ tak naprawdę pokazuje, że taki dobry, uczciwy, ciekawy, godny zaufania człowiek jest kimś, kto zwraca na siebie uwagę i zdumiewa, że w ogóle występuje na tym świecie. Że pisząc książki dla dzieci, piszemy książki czasami dla małych dzieci, a czasami piszemy książki dla osób, które same siebie określają mianem nastolatków. Mają 12-13 lat i na pewno nie myślą o sobie tymi kategoriami jestem dzieckiem. Przepraszam teraz wszystkich 12-13-latków, którym przypominam, że są dziećmi, no ale z punktu widzenia prawa tak, jeszcze jesteście. W przypadku książek dla małych dzieci zauważyłem, że sprawdza się stara, dobra formuła. Rozśmiesz i przytrzymaj uwagę. To sprawia, że rzeczywiście dzieci wraz z rodzicami chętnie po książki, w których bohater rozśmiesza i zajmuje uwagę, sięgają. W przypadku tych starszych czytelników, 12-13-letnich, często sprawdza się opisywanie problemów, które mogą być tym młodym osobom znane. W książce Wszystkie kolory świata, my autorzy, którzy tę książkę stworzyliśmy, podjęliśmy różne problemy, które mogą dotknąć dzieci. Nasza książka, pogodna książka, opowiada jednak o sprawach, które czasami mogą kogoś boleć. Każdy pamięta ze swojej klasy szkolnej, albo teraz nasi czytelnicy, którzy mnie teraz obserwują, mogą sobie przypomnieć taką osobę ze swojej klasy, a może one są tymi osobami. Kogoś, kto na przykład jest gnębiony przez innych. Mały chłopiec gnębiony przez większych chłopców. Ktoś, kto ma włosy kręcone, a wszystkie wokół mają włosy proste i mu zarzucają, że jest inny. Ktoś, kto jest piegowaty. Ja byłem na przykład nie bywałem piegusem i straszliwie, straszliwie wszyscy dokuczali z tego powodu, dopóki moja mama nie wytłumaczyła i mi, i moim kolegom na podwórku, że piegi są oznaką inteligencji, w co ja chętnie uwierzyłem. Potem patrzyłem na wszystkich moich kolegów niepiegowatych ze współczuciem, bo wydawali mi się niestety tacy przez brak piegów głupiutcy. Ale tak jak powiedziałem, książka dla małych dzieci to jest książka, która ma inne zadanie niż książka dla starszych dzieci. Te starsze dzieci często szukają w książce, w literaturze odbicia własnego życia. Czasami łatwiej jest nam, gdy wiemy, że nie tylko my jedyni na świecie przeżywamy jakieś problemy, że nie tylko my jedyni na świecie kłócimy się ze swoimi rodzicami, że nie tylko my na świecie jedyni jesteśmy gnębieni przez jakichś głupków, którzy się pojawiają w naszym życiu, na przykład na szkolnym korytarzu. Takie opowiadania znalazły się między innymi takie opowiadania znalazły się w książce Wszystkie kolory świata. Opowiadania, które napisałem ja i moich 20 innych fantastycznych kolegów, 20 innych fantastycznych koleżanek. W moim dzieciństwie było bardzo wcześnie dużo osób które mówiły różnymi językami. Jestem z urodzenia białostoczaninem. Urodziłem się w Białymstoku w ubiegłym wieku, w 1972 roku, czyli już jestem człowiekiem bardzo wiekowym, mam lat 48 i te 48 lat temu w Białymstoku było dużo więcej osób mówiących różnymi językami niż mam wrażenie dzisiaj na ulicach Warszawy. W mojej szkole byli Białorusini, w mojej szkole byli Ukraińcy, w mojej szkole było dwoje dzieci tatarskich, mieliśmy dwoje dzieci pochodzenia żydowskiego. To wydawało nam się absolutnie naturalne. Tak samo jak naturalne nam wydawało się, że o jednej godzinie rozbrzmiewają dzwony kościołów katolickich, a o innej godzinie rozbrzmiewają dzwony kościołów w cerkwiach prawosławnych. I to wszystko, te dzwony tworzyły jakąś fantastyczną melodię, w rytm którego żyło miasto. Byłem zaskoczony, gdy przyjechałem po 19 latach mieszkania w Białymstoku, gdy przyjechałem do Warszawy i zorientowałem się, że tu w Warszawie prawie wszyscy moi koledzy, prawie wszystkie moje koleżanki mówią tylko i wyłącznie w języku polskim. Gdy tymczasem ja byłem przyzwyczajony do tego, że nieustannie słyszałem zmieniającą się mowę. Na pewno jednak doświadczenie, jakie zdobyłem tak podświadomie, podskórnie, bawiąc się z kolegami, którzy na co dzień w domu posługiwali się innym językiem niż polski, na pewno to sprawiło, że absolutnie zrozumiałym jest dla mnie patrzenie na każdego człowieka jak na osobę mi równą. Ja jestem zawodowym pisarzem, utrzymuję się z pisania książek. Robię to już od 25 lat. Pierwsze moje książki powstawały z myślą o moim synku i dla mojego synka. To były książki pod tytułem Kacper Jada, Kacper z szuflady oraz książka Mam prawo o prawach dziecka. Tam mój syn występuje. I te książki oczywiście były o tyle łatwe w pisaniu, że mieliśmy w domu rodzaj podziału obowiązków. Mój syn łobuzował, a ja to opisywałem. Teraz, gdy jestem już pisarzem, który nie ma w domu dziecka, albowiem mój syn, ten malutki Kacperek z książki Kacperiada, już jest wielkim kacpruchem, ma lat 25, ma wielką brodę, jeździ po Polsce z gitarą i podrywa dziewczyny. Teraz, nie mając w domu dziecka, muszę tak naprawdę szukać tematów do swoich nowych książek, spotykając się z dziećmi. Oczywiście w ostatnich miesiącach jest to trudniejsze niż kiedyś, ponieważ koronawirus także nas, bajkopisarzy, zatrzymał w domu, ale na szczęście dzięki internetowi co i raz spotykam się jednak poprzez internet, online z moimi czytelnikami, którzy nadal bardzo chętnie zdradzają różne domowe tajemnice. Zauważyłem, to pewnie jest wiedza dość dostępna także nauczycielom, Że małe dzieci nie mają żadnych oporów, żeby opowiadać o różnych domowych tajemnicach. Przyznam, że ja te tajemnice bezczelnie podsłuchuję, a potem wykorzystuję w swoich książkach. Na pewno nie zdradzę, jak się zakończyło opowiadanie Mrówki z książki Wszystkie kolory świata, opowiadanie, którego jestem autorem. Jest to opowiadanie, które znalazło się w trzeciej części książki, ponieważ tu też chciałbym, żeby nasi czytelnicy i widzowie teraz wiedzieli o tym, że książka Wszystkie kolory świata jest podzielona na trzy części. W pierwszej części są opowiadania dla najmłodszych, dla takich dzieci w wieku lat 7, 8, 6, 7, 8. Potem mamy część dla troszkę starszych, no i ja wylądowałem w grupie starszaków, czy takie 11, 12 plus. Moje opowiadanie jest opowiadanie z życia wzięte, z życia szkoły podstawowej numer 4 przy ulicy Częstochowskiej w Białymstoku, do której chodziłem wraz z moimi kolegami, także Białorusinami. Nas wtedy interesowały przede wszystkim biustonosze siostry mego kolegi. Mój kolega nieustannie przynosił do naszej szkoły biustonosze swojej siostry, która wtedy już chodziła do liceum, i my byliśmy z wypiekami na twarzy, oglądaliśmy te biustonosze w szatni, zastanawiając się, w jaki sposób je się zapina i w ogóle jak wygląda takie ciało dziewczyny pod takim biustonoszem. Tym się wtedy zajmowaliśmy. Proszę wybaczyć, ale to też jest problem dzieci, tylko takich dzieci dorastających. W tym wszystkim, w tym naszym zainteresowaniu dziewczynami, nagością, tak naprawdę najmniej się liczyło to, że ja ekscytowałem się w języku polskim, a moi dwaj koledzy ekscytowali się w języku białoruskim. To okazało się nie było ważne, bo to nie było ważne. Historia rzeczywiście opowiada o zetknięciu się właśnie takich emocji chłopaków dotyczących spraw dojrzewania, cielesności, tej tajemnicy, jaką dla nas było ciało dziewczyny. Ale jest to też historia trochę Romea i Julii. Miłość między chłopakiem, miłość, którą obserwowaliśmy, starszym chłopakiem, bratem jednego z naszych kolegów, Białorusinem, a dziewczyną, która potem została jego żoną. I co się dalej wydarzyło, już nie mogę powiedzieć. Historia Romea i Julii, ta historia, którą napisał Szekspir, o którym będziecie się kiedyś uczyli, drodzy widzowie, ta historia akurat skończyła się tak sobie, nie powiedzieć pechowo. Ale moja historia, ta białostocka historia białostockich Romeo i Julii, skończyła się bardzo, bardzo dobrze. Ja mam nadzieję, że książka Wszystkie kolory świata trafi do bibliotek szkolnych. Zresztą bardzo namawiam was, dzieciaki, żebyście o tym w bibliotekach mówili, że jest ta książka, że warto po nią sięgnąć. Po pierwsze, znajdziecie tam opowiadania wielu swoich ulubionych autorów. Opowiadanie tej książki napisał i napisała Ania Onichimowska, Paweł Berensewicz, Rafał Witek, Andrzej Marek Grabowski, Katarzyna Ryrych, Ania Onichimowska. No ja to już nie będę o siebie mówił oczywiście.
Naprawdę Marcin Szczygielski, znakomici autorzy, których książki czytacie, lubicie i które na pewno są obecne na półkach bibliotecznych w waszej szkole. Plus do tego dodajmy jeszcze znakomitych ilustratorów, bo ta książka jest pewnego rodzaju też przeglądem tego, co najlepsze w polskiej ilustracji. Jeżeli ktoś z was w przyszłości chciałby być ilustratorem książek dla dzieci, to warto sięgnąć po Wszystkie kolory świata, żeby zobaczyć, jak w tej chwili współcześni ilustratorzy pracują, jaką proponują sztukę, jaką proponują podejście do grafiki. To jest rewelacyjne. Chciałbym, żeby ta książka była w szkole. Dlaczego? Dlatego, że po prostu w szkole szkoła jest często taką areną konfliktów. I jeśli zakładam, że w waszej szkole pracuje kilku mądrych nauczycieli, a na pewno kilku takich znajdziecie, to chciałbym wierzyć, że taki mądry nauczyciel, który zauważy, że jest jakiś problem, że na przykład jakiś mały brzdąc jest maltretowany przez innych, albo że ktoś cierpi, ponieważ ma gorszy telefon niż reszta klasy, albo że chodzi w butach porwanych. Chciałbym, żeby taki mądry nauczyciel zszedł do biblioteki, wypożyczył tę książkę i nie czytał jej w całości, ale chciałbym, żeby wraz z wami przeczytał jedno opowiadanie, które dotyczy konkretnego problemu, a potem, żeby to opowiadanie stało się pretekstem do porozmawiania i zastanowienia się, czy warto robić burzę z takiej bzdurki jak to, że ktoś ma troszkę gorszy telefon niż inni.